Nokia E72. Konfiguracja Bluetooth. Wysyłanie przez Bluetooth wizytówki z książki adresowej telefonu. Włącz Bluetooth w obu telefonach. Aby włączyć Bluetooth w telefonie Nokia E72, skorzystaj z rozdziału Włączanie protokołu Bluetooth. Otwórz kontakty. Podświetl kontakt, który chcesz wysłać, a następnie kliknij Opcje. Podświetl Wyślij i kliknij Wybierz. Podświetl Wizytówka i ponownie kliknij Wybierz. Przewiń do zakładki Przez Bluetooth i kliknij Wybierz. Wybierz z listy urządzenie, do którego chcesz przesłać plik i kliknij Wybierz. Wybrana wizytówka została wysłana. Aby powrócić do ekranu startowego, kliknij klawisz z ikoną domku.